Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, jakżeż głębokie jest dzisiejsze Słowo Boże, jakżeż ono mnie porusza. Zachęcam choćby popatrzeć na dzisiejsze pierwsze czytanie, w którym jest opis bardzo trudnych, ale jakże potrzebnych relacji z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem, który pragnie nie ofiary, a miłości prawdziwej i szczerej. Czasami nam może wydawać się, że my możemy być chrześcijanami, być blisko Pana Boga bez Pana Boga, tylko wypełniając jakieś prawa, reguły. Ale to nie jest prawda. Nie możemy być prawdziwymi chrześcijanami, jeżeli się nie spotkamy z osobą, którą jest Jezus Chrystus. Widzimy to głębokie pragnienie takiego spotkania właśnie w tym pierwszym czytaniu, że Pan Bóg chce spotkać się z osobą, z człowiekiem. I nie musimy być idealnymi, nie musimy być sprawiedliwymi. Musimy być po prostu z Panem Bogiem. Popatrzmy także na dzisiejszą Ewangelię. Tam widzimy rodzaj takiego intymnego i głębokiego spotkania. Kiedy człowiek grzeszny i słaby przychodzi do Pana Boga, po prostu chce, żeby ten był z nim. Właśnie o to chodzi w naszym życiu chrześcijańskim. Żeby być szczerym z Panem Bogiem, żeby stanąć przed Nim, żeby spotkać się z Nim. I nawet jeżeli nie będzie to spotkanie otoczone jakimiś nadzwyczajnymi uczuciami, nadzwyczaj, nadzwyczajnymi jakimiś doświadczeniami, to ważne, żeby to spotkanie miało miejsce, żeby było miejsce i czas na takie spotkanie. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj będę <laughs> bardzo banalny i zachęcam każdego z nas, żebyśmy w tym Wielkim Poście dzisiaj zrobiliśmy takie miejsce na takie spotkanie z Panem Bogiem, żebyśmy podobnie jak ten celnik przyszliśmy dzisiaj do Pana Boga ze swoimi słabościami, z grzechami i po prostu prosiliby Go, żeby był z nami. Nie dlatego, że On może coś nam dać, nie dlatego, że jesteśmy sprawiedliwi, sprawiedliwi, a dlatego, że tak jak On pragnie miłości, tak i my pragniemy miłości Boga. Amen.